Cześć kochani, mam na imię Rafał i zapraszam Was do kolejnego odcinka Garderoby Zapachów. Niestety już na samym początku mam dla Was złą wiadomość. Wydarzyło się coś, czego się nie spodziewałem. Wydarzyło się coś, czego nie potrafię nawet opisać słowami. Otóż perfumy, co do których myślałem, że nikt nigdy nie wymyśli dobrego zamiennika, straciły. Straciły na rzecz klonu, który niedawno ukazał się na rynku. Myślę, że warto uczcić ten moment minutą ciszy, ale nie znajduję słów, żeby o tym powiedzieć. Czołówka. <laughs> Okej. Żartuję. Żartuję, żartuję, ale czy żartuję do końca? Tego nie wiem. Chodzi oczywiście o mój ukochany Dior Homme Intense i Al Wataniah Kayaan Classic. Jak widzicie, popalcowane już strasznie, dlatego że ten flakon jest po prostu magnesem na odciski palców. Skąd w ogóle taki pomysł, żeby o tych dwóch zapachach powiedzieć? No to jest oczywiście wasz pomysł, za który serdecznie wam dziękuję. Przyznam, że podszedłem do niego z pewną taką nieśmiałością, dlatego że Dior Homme Intense to jeden z moich ulubionych zapachów wszechczasów i nie wydawało mi się, przynajmniej do dzisiaj, że ktoś jest w stanie sklonować czy zduplikować ten zapach na tyle dobrze, żeby można było w ogóle o tym mówić, żeby warto było o tym mówić. A jednak dzięki wam odkryłem, że jest na rynku zapach, który może śmiało z nim konkurować. To, co się dzisiaj dzieje w Diorze, napawa trochę takim pesymizmem, być może pewną taką niepewnością dotyczącą tego, co za chwileczkę może się tam wydarzyć, pewną taką niepewnością, jeżeli chodzi o przyszłość zapachów stworzonych przez na przykład François Demachy, takich jak Dior Homme Intense. Dior Homme Intense, jak wiecie, to jest klasyk nad klasykami, zapach elegancki, zapach irysowy, zapach ciepły, ambrowy, ale zapach zupełnie magiczny, gdzie ten taki woskowo, szminkowo, pudrowy irys przeplata się z takimi delikatnymi refleksami gruszki, przeplata się z tą ambrettą.
żeby ostatecznie wpaść w taki cedrowy, lekki refleks na samym końcu. Zapach, który jest, wydawałoby się, niepowtarzalny, który pięknie pracuje na skórze w ciągu całego dnia, szczególnie jeżeli jest to dzień chłodny albo wieczór. Zapach, który wydawał się do dzisiaj nieokiełznany na tyle, żeby w ogóle myśleć o jego skopiowaniu. A jednak ktoś wpadł na pomysł, no i nie tylko Al Wataniah, dlatego że mamy zamienniki w tej chwili już od Armafa, mamy zamienniki od Lattafy, ale ten moim zdaniem jest godny tego, żeby o nim wspomnieć. O ile w oryginalnym Dior Homme Intense mamy <clears throat> te nuty, o których wam już powiedziałem, i tutaj ten irys z takim lekkim gruszkowym refleksem, a ta ambretta, która wpada w takie niuanse lekko czekoladowe, może nawet skórzane, których tutaj nie ma, były w Dior Homme Parfum. O ile to wszystko pachnie w sposób zupełnie wyjątkowy, to udało się twórcom Kayaan Classic gdzieś tam w ten klimat wskoczyć. On się otwiera w odróżnieniu od oryginału trochę bardziej, nie chcę powiedzieć owocowo, dlatego że to jest taka owocowość tak delikatna i tak subtelna, że niektórzy pewnie jej nie wyczują, ale mamy tutaj taką lekką nutę pomarańczową na wejściu, właśnie z tym irysem. Jest więc wobec tego troszeczkę bardziej świeżo, a jednocześnie troszeczkę bardziej słodko. Tak, natomiast mamy potem, przynajmniej według niektórych źródeł, róże i skórę, które mieliśmy w Dior Homme Parfum i mamy agar, który mieliśmy w Dior Homme Parfum, a mimo wszystko ten zapach gdzieś tam na tej skali między Dior Homme Intense i Dior Homme Parfum znajduje się moim zdaniem bliżej Dior Homme Intense. Jest to zapach fantastyczny za te pieniądze, bo mówimy o przedziale 120-150 zł, a więc 1/4, 1/5, 1/6 tego, co kosztuje Dior Homme Intense. Ten zapach daje radę i mimo że to, co znajdziecie we Fragrantice, że tam jest róża, jaśmin, bergamotka, pomarańcza i Bóg wie co jeszcze, no nie za bardzo, nie wierzcie w to. Ja znalazłem inny zestaw, który mówi irys, włoska pomarańcza, skóra, róża, drzewo sandałowe, ja go tu nie czuję. Agar, piżmo roślinne, czyli właśnie ta nasza ambretta i cedr. Myślę, że ten cedr i ambretta jednak, podobnie jak w oryginale, grają główne skrzypce w tej bazie. Czy tu jest agar, czy tu jest ud, trudno mi powiedzieć. Ja go do końca nie wyczuwam, a jeśli nawet jest, to jest to tak delikatny refleks, że właściwie trudno o nim w ogóle mówić. Natomiast co wyczuwam w bazie, to większa niż w oryginale, jeśli tam w ogóle jest wanilia, doza wanilii właśnie. Dla mnie ten zapach w bazie jest lekko irysowy, za to bardziej waniliowo-skórzany. A więc trochę tych takich molekuł skórzanych może się tutaj znajdować. Czasem sam cedr ma takie właściwości, w zależności od tego, jak się ten akord stworzy, że wpada w troszeczkę taki skórzany klimat, skórzany refleks. Ale dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że w jakimś sensie mamy taki miks Dior Homme Intense i Dior Homme Parfum. Czy można sobie wyobrazić wobec tego coś lepszego, skoro ostatnio Dior Homme Parfum zmienił się diametralnie i nie jest już nawet cieniem tego, czym był do niedawna? Myślę, że to same dobre wiadomości. Jeżeli nawet ten zapach troszeczkę idzie w stronę Dior Homme Parfum, minimalnie, tak 30% do 70% na rzecz Dior Homme Intense, tym lepiej dla nas, tym lepiej dla użytkowników. A co ważniejsze, chociaż brakuje mu tej jakości, brakuje mu tego blendu, jest trochę taki ostrzejszy dla nosa, troszeczkę bardziej taki zadziorny i kanciasty, to układa się do czegoś, co jest bardzo bliskie oryginałowi. Kosztuje 1/4, 1/5, 1/6 ceny, tak jak mówiliśmy. Jest połączeniem właściwie Dior Homme Intense i Dior Homme Parfum. I co ciekawe, projektuje równie mocno, bo wiecie, że Dior Homme Intense projektuje jak szalony. Nawet ta wersja, którą ja mam, to jest wersja 2020, ale wyprodukowana już później w 2022 roku. To Kayaan Classic projektuje równie mocno, a utrzymuje się na naszej skórze dłużej. Sprawdzałem to specjalnie wczoraj. Dior Homme Intense po 4 godzinach staje się zapachem bliskoskórnym i ten irys na takiej cedrowej bazie z takim lekkim refleksem czekoladowym, może gruszkowym, gdzieś tam jest jeszcze wyczuwalny. Natomiast ten gagatek na naszej skórze utrzymuje się 2 razy dłużej i dopiero po 6-8 godzinach staje się zapachem bliskoskórnym, a szczerze powiem, że wyczuwałem go na swojej skórze jeszcze dzisiaj rano. No więc wiecie, no ja do tego nie przywiązuję wielkiej wagi, ale wiem, że wy przywiązujecie, dlatego o tym mówię, bo być może jest to też dla niektórych jakiś taki aspekt kluczowy w tym przypadku.
Nie chcę mówić za dużo, bo mam wrażenie, że o Dior Homme Intense powiedziano już wszystko. O Kayaan Classic może nie za wiele, przynajmniej w polskim internecie, ale powiem wam tylko tyle. To jest najlepszy w tej chwili na rynku klon Dior Homme Intense, najlepszy z tych, które miałem okazję wąchać. I nie żałuję, że nie kupiłem innych i że w końcu zdecydowałem się na ten i dzięki za waszą sugestię, bo w takich momentach, kiedy będzie mi żal zużywania oryginału, sięgnę po prostu po Kayaan Classic, który jest takim Dior Homme Intense z lekkim pomarańczowo-skórzanym twistem. I myślę, że ten twist właśnie wychodzi mu na dobre, poza tym utrzymuje się długo, kosztuje ułamek ceny oryginału. No więc o ile Dior Homme Intense to jest moje takie designerskie 10 na 10, to myślę, że Kayaan Classic, i powiem to chyba po raz pierwszy w życiu, może być takim zamiennikowym 10 na 10. Ale czy tak jest naprawdę? No, możecie wierzyć lub nie wierzyć w moje słowa. Idźcie do perfumerii, spróbujcie zdobyć próbkę albo odlewkę. Przekonajcie się na własnej skórze i wtedy zdecydujecie, czy miałem rację, czy nie. Dla mnie w tej chwili najlepszy klon Dior Homme Intense na rynku. Kochani, dziękuję Wam jak zwykle za to, że jesteście. Dziękuję za Wasze komentarze i za Wasze sugestie, bo dzięki nim odkryłem ten zapach. Dziękuję za polubienia, dziękuję za łapki w górę. Im więcej, tym lepiej, także nie przestawajcie. No i widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie. Także trzymajcie się i cześć!